Witam Państwa w programie Kronika Policyjna. Nazywam się Anna Adamowicz i pełnię funkcję rzecznika prasowego Komendy Powiatowej Policji w Strzelinie. Policjanci z posterunku Policji w Wiązowie uratowali znajdującą się w wodzie kobietę. Do zdarzenia doszło siedemnastego września. Tuż przed godziną dziesiątą funkcjonariusze zauważyli kobietę, która nie potrafiła samodzielnie wydostać się z rzeki. Z uwagi na znacznie podniesiony stan wody i liczne zawirowania, policjanci postanowili natychmiast przystąpić do działań ratowniczych. Obaj funkcjonariusze weszli do wody i wyciągnęli wyziębioną trzydziestodwulatkę, ratując jej życie. Policjanci okryli ją mundurem i kocami termicznymi. Po udzieleniu pomocy okazało się, że jest nietrzeźwa. Badanie wykazało blisko zero przecinek siedem promila alkoholu w jej organizmie. Kobieta trafiła do szpitala i obecnie jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. czterdziestoośmioletnia mieszkanka naszego powiatu zawiadomiła, że nieznany sprawca włamał się do sklepu spożywczo-przemysłowego, skąd dokonał kradzieży słodyczy, alkoholu, papierosów oraz pieniędzy w bilonie, powodując straty na kwotę około tysiąc pięćset złotych na szkodę zgłaszającej. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.